Dobra, właśnie kończę zamówienie. Tutaj, a se jeszcze koda zastosuję, co se będę. Elegancko.
Jak widać, piękna słoneczna pogoda. Wczoraj w sumie słońce też prażyło, więc może będzie żelkowa zupa. Jest paczkomat. Temperaturę w paczkomacie oceniam jako niską. Pokojową. Można tam spać. Rekinki całe. Kurde, paczka jak do szefa to idealnie zapakowana. Elegancko. Dwie warstwy, pianek. O kurde. Patrzymy tak. Rasistowskie cukierki. B L M-owe pindole. Wygląda na to, że troszkę się spociły, ale są całe. Spociły się standardowo. Tego się najbardziej obawiałem. Żaby w czekoladzie. Wygląda na to, że są w świetnej formie. Konfidenty. No, ta seria wygląda naprawdę na kwaśną. Zaraz ją stestujemy. Pianeczki też, to się nie ma co martwić. Elegancka seria. Jeszcze ostatnie malineczki. Też w pytkę. Tak więc co tu dużo mówić, no. Wszystkie słodycze przetrwały tą pogodę. Co prawda w paczkomacie spędziły trzydzieści godzin, a nie czterdzieści osiem. No ale wczoraj słońce prażyło, dzisiaj też jest w sumie ostro, więc myślę, że nie ma co się obawiać.